To będzie dwa.
Siema, odniesiecie się do filmu D J-a Pallaside o, da, o egzorcyzmie? Według Impera takie rzeczy nie istnieją. Dobra, słuchajcie, no to w takim razie przejdźmy do pierwszej funkcji, a mianowicie oczywiście
To pierwszą funkcję odpalmy. Przegląd sieci.
przegląd sieci.
Wyłaź!
My to związujemy te.
Wyłaź! Teraz! Teraz! Teraz!
Odsuń się D J, kurwa, chcę widzieć.
Co jest, kurwa?
Widziałeś to?
Nie.
Demony bólu. Abaddon! Wyjdź! Wyjdź!
Ej, dobra, ja, ja się nie chcę w sensie z tego ten, nie?
Ta demoniczna siła,
Ej, dobra, spokojnie,
Śmiać. Bo
która działa przez ból
bo
to nie jest, kurwa...
emocjonalny, ja cię wiążę, usuwasz się!
słuchaj, każdy wierzy w to, co chce.
Usuwasz się! Usuwasz się! Usuwasz się! Teraz! Teraz! Teraz to, co działa przez ból emocjonalny! Teraz!
dwa, jeden, trzy, siedem. No ta.
Misata Ewetela Kater, którym ukradniesz pokój, rekete seketera.
A poczekaj, bo to jest w ogóle mocne, stary. Zaraz zobaczysz, kurwa, co się tam dalej dzieje, bo to jest...
Usuwasz się, semetera, tenana saterere sera, lakate seketere sera,
To widziałem.
Mów duchu, co robisz w jego ciele?
emorotorila, pasera,
Mów teraz. Już! No, dawaj. Co robisz? Co robisz? Co robisz? Co robisz? Rozkazuję ci mówić w imieniu Jezusa Chrystusa. No.
Kurwa.
Poczekaj, bo...
No
No, kiedy żeś...
Poczekaj, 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 bo on tam będzie
dobra, dobra, ja cze-, cze-, dobra.
To autorytecie imienia
mówił potem.
No dobra, dobra.
Jezus, mów, kiedy wlazłeś.
jedenastego, jedenastego marca, tak?
siedemnastego maja.
siedemnastego.
siedemnastego maja.
Dobrze, co się stało? Podpisał pakt. Dobrze. I co? Co mu robisz w życiu?
Ogarnij się, kurwa.
Niszczę, niszczę cię. O, Abaddon. Okej, okay, dobrze. Okej. Wiesz, co ci powiem teraz? Mnie to nie interesuje, co on zrobił.
Fajny fake.
Ja na mocy autorytetu Jezus daję ci trzy sekundy i wychodzisz z niego. I nigdy już nie wracasz. W imieniu Jezusa Chrystusa. Raz, dwa, trzy. Teraz! Opuszczasz!
<laughs> Kurwa, dobra, no ja, ja nie wierzę w to, nie? <laughs> Osobiście.
No, masz prawo wierzyć w co chcesz, nie? To też, kurwa, wiesz, rozumiem. To myślę, że ja i widzowie to rozumiemy. Wyniki analizy statystycznej. Statystycznej, kurwa. Na nie osiemdziesiąt jeden procent osób z, pie-, z ponad pięciu tysięcy głosów.
Ciebie to na... Tak.
Czyli czy wierzycie w egzorcyzmy u D J-a Pallaside'a? W większości, większościowo nie.
Większościowo nie.
A to oznacza tylko jedno.
A jożech ci to godoł jak żeś nos podbił.
Że nie.
Że nie istnieją. E, nie ma egzorcyzmów, <laughs> kurwa.
<laughs> To się dojebać jakąś puentę i morał, ale no nie wyszło mi.
Nie ma egzorcyzmów.
Dobra.